Ostatnio w moje ręce trafiła taka książka napisana przez księdza katolickiego, mówiąca o pracy nad charakterem, więc tak ją przejrzałem i muszę wam powiedzieć, że bardzo ambitna. <laughs> Do czego zmierzam? Mówiła właśnie o tym, że bardzo ważne jest, aby każdy z nas miał ten swój charakter, czyli był sobą, no i żeby być odpowiedzialnym, co myślę jest bardzo dobrą rzeczą, konsekwentnym w swoich wyborach, stałym. No i tak właściwie bardzo dużo się mówiło w tej książce o takiej pracy osobistej, zmaganiu się, wytrwałości, konsekwencji, odrzucaniu właśnie tego, co złe, a wybieraniu tego, co dobre. I chciałoby się powiedzieć właśnie, że z jednej strony mi się wydawało, że to wszystko tak teoretycznie <laughs> chcę powiedzieć, że te argumenty wszystkie były dobre, bo ja nie mogę powiedzieć, że się z nimi nie zgadzam, że nie jest rzeczą dobrą, żeby być właśnie człowiekiem uczciwym, prawym, konsekwentnym, stałym w wyznawaniu swoich wartości. Jestem jak najbardziej za. Tylko jakoś tak mi się wydawało, że w tej książce to tak wszystko brzmiało, że koniec końców to ty i ja mamy to osiągnąć o swoich siłach. Będziemy tacy dobrzy, będziemy tak właśnie dużo pracować i na koniec dumnie wypniemy pierś i na koniec naszego życia będziemy mogli właśnie powiedzieć, że my tacy jesteśmy właśnie. Ludzie z charakterem, uformowani, dobrzy i bardzo konsekwentni, jednoznaczni w swoich wyborach. Tymczasem chrześcijaństwo, aczkolwiek jest tą rzeczywistością, która myślę jakoś nas powinna w tym kierunku prowadzić, to znaczy, żebyśmy naprawdę też właśnie byli ludźmi ukształtowanymi, ale właśnie, że w chrześcijaństwie, aczkolwiek jesteśmy zaproszeni do tego, żeby pracować nad sobą, bo jesteśmy, ale w chrześcijaństwie jest to cud łaski, który Pan Bóg pragnie nam podarować. I w kontekście tego dzisiejszego świętego Tomasza, on taki ma przydomek już chyba na wieczność, prawda? <laughs> Taki niefortunny, niewierny, niewierny Tomasz, niewierzący. A ciekawe, dlaczego nie nadało się świętemu Tomaszowi przydomku szczery albo prawdomówny, nieobłudny?
Mówiący o tym, co czuje w sercu tak naprawdę. Bo zobaczcie, to jest rzecz niesamowita. Właśnie czasami się słyszy takie trochę gromy z nieba na tego Tomasza, a sytuacja jest bardzo prosta i myślę w tym wszystkim też bardzo ewangeliczna. Tomasza nie było, tutaj na ten temat słyszałem właśnie wiele homilii i też uważam, to jest niesamowite, zobaczcie, że jest jak ważne, żebyśmy trwali we wspólnocie, że wspólnota jest jakąś tajemnicą, że Bóg chce przychodzić do nas, kiedy jesteśmy we wspólnocie. Dlatego w naszej parafii tak bardzo <laughs> kładziemy na to nacisk, zapraszając każdego z was, żebyście odnaleźli swoje miejsce w jakiejś wspólnocie, że jest potrzeba, abyśmy kształtowali się w naszej wierze w jakiejś wspólnocie, małej wspólnocie przy parafii, w której będziemy mieli relacje i będziemy mogli razem słuchać Słowa Bożego. Tomasza nie było. Ale Tomasz nie jest konformistą. Nie stara się układać tak jak wszyscy, mówić tak jak wszyscy. Bo może być pokusa, że my wiemy, że mamy być inni niż ten świat. My chrześcijanie, prawda? Na przykład świat mówi aborcja tak, a my mówimy absolutnie, aborcja nie. Więc wiemy, że mamy być inni, że w stosunku do tego świata możemy się okazać właśnie, że jesteśmy zaprzeczeniem. Ale to, że jesteśmy zaprzeczeniem wobec świata, nie zmienia faktu, że możemy popaść w pułapkę i pokusę, żeby chcieć być bardzo podobni albo tacy sami, jak jesteśmy we wspólnocie. Że jeżeli we wspólnocie wszyscy wierzą, a ty przeżywasz trudności, zmagania, bunty, no ale każdy mówi, że kocha Pana Jezusa, no to ty nie możesz powiedzieć, że nie kochasz Pana Jezusa. No musisz też powiedzieć, że kochasz Pana Jezusa. Wszyscy kochają Pana Jezusa, to ty też musisz kochać Pana Jezusa. Jeżeli jest pytanie o wiarę i każdy ma wiarę ugruntowaną, silną, mocną i dobrą, no to ty też, prawda, jak przyszło na ciebie, to wstajesz, mówisz tak, moja wiara też jest silna, ugruntowana, mocna i dobra. Tymczasem Tomasz ma tę odwagę, żeby powiedzieć to, co myśli. I to okazuje się w jego życiu błogosławieństwem. Bo on mówi o pewnych wątpliwościach, które ma. On mówi o tej rzeczywistości, że nie wierzy. Nie wierzy. I co się okazuje? Że jak on to mówi, to odpowiedzią Pana Boga, bo my to słyszymy w Ewangelii, odpowiedzią Pana Boga jest uzdrowienie Tomasza. A teraz spróbujmy napisać scenariusz inny, oczywiście wymyślony. Znaczy przychodzi Tomasz i wszyscy mówią mu, wiesz, widzieliśmy Pana Jezusa. A Tomasz, ponieważ wszyscy go widzieli, wszyscy go spotkali, Tomasz, żeby nie chcieć być odrzuconym z tej wspólnoty, z tej grupy, z której się spotyka, żeby być tacy jak inni, mówi, o jak to wspaniale, prawda?
Czy Jezus miałby szansę, żeby przyjść i go uzdrowić? Nie. Bo Tomasz nie przyznałby się wówczas do tego, że jest chory, że potrzebuje lekarstwa. I ja się właśnie myślałem o tym, zobaczcie, my zawsze w każdym kościele, u nas w sposób szczególny, mamy krzyż. I kogo my widzimy na tym krzyżu? Widzimy Jezusa nagiego i zranionego. I pytanie, czy jest w nas takie właśnie zakorzenienie w Bogu, że ja potrafię, w cudzysłowie oczywiście, stanąć nagi wobec moich braci, wobec was i też pokazać swoje rany. Bo świat, w którym żyjemy, oczywiście robi wszystko, żebyśmy zachowywali się na odwrót, czyli żebyśmy nie pokazywali swoich ran i żebyśmy nie mówili prawdy o sobie, tylko żebyśmy zawsze się pokazywali od tej najlepszej strony. Prezent, teraz są specjalne kursy, prawda, obojętnie kim jesteś, jak zdobywasz pracę, <laughs> masz powiedzieć po prostu, że jesteś supermanem, znasz wszystkie języki, masz w ogóle 26 lat życia, a już 40 lat doświadczenia zawodowego. <laughs> Koniecznie. I to w różnych firmach, na różnych stanowiskach, w związku z tym wszystko potrafisz zrobić. A Jezus Chrystus zaprasza nas do innej drogi, do zupełnie innej drogi. I mówię, ta pokusa może być właśnie bardzo duża dla nas, którzy już jesteśmy w jakichś wspólnotach, w jakichś rzeczywistościach, żeby być jak inni, żeby być kochani tam, żeby broń Boże nie zostać odrzuconym. Tymczasem to trochę by przypominało taką sytuację, że idziemy do lekarza, prawda, i teraz wszyscy byli zdrowi, a ty akurat masz chorobę, ale przychodzisz, nie, to się do niczego nie przyznasz. No to jak się nie przyznasz, nie będzie lekarstwa. Więc myślę, że jest ważne, abyśmy chcieli i prosili Pana Boga właśnie o, bo według mnie tym punktem wyjścia jest doświadczenie Bożej miłości, że ja wiem, że Bóg mnie kocha. Pomimo tego, że jestem taki, jaki jestem, że mam te moje rany, mam te moje słabości, niedoskonałości, grzechy, upadki, to broń Boże nie jest zachęta, żeby grzeszyć, być byle jakim, prawda, już taki cię Pan Bóg stworzył, taki już masz zostać. Nie, to wręcz przeciwnie, jest właśnie zaproszeniem do otwarcia się, ale na łaskę, na łaskę. Że rzeczywistość chrześcijaństwa jest rzeczywistością łaski, czyli tej miłości Pana Boga, która przychodzi do nas i pragnie nas przemieniać. To, że ta rzeczywistość czasami zaprasza nas też do pewnej pracy, do współpracowania z łaską, to jest zupełnie inna rzeczywistość. Że to czasami nie dokonuje się bez naszego wysiłku, ale że to Pan Bóg pragnie Tobie podarować. I o tej miłości chcę Ci dzisiaj mówić. Że wobec Boga nie musimy się lękać, właśnie, że mówić nawet, nie wierzę. A kto powiedział, że ty po 20 latach formacji w jakiejś wspólnocie nie masz prawa do kryzysu wiary?
On niekoniecznie musi być zawiniony, bo można przeżywać kryzys wiary na skutek tego, że człowiek się nie modli, nie uczęszcza do sakramentów, nie otwiera na łaskę. Można sobie taki kryzys wypracować. Ale też możesz przeżywać inny kryzys wiary, że Pan Bóg dopuszcza ten kryzys, aby cię oczyścić, aby postawić cię też bardziej w pokorze, abyś może, nie wiem, nie sądził innych, nie myślał o sobie tak dobrze, żebyś uczuł. Więc Pan Bóg jest wolny. Właśnie Pan Bóg, czy tobie Pan Bóg nie może dać kryzysu, nawet, nie wiem, pod koniec życia, głębokiego kryzysu wiary? No może. Bóg jest wolny i może tobie też dać kryzys wiary. I to nie jest niczym złym, tylko właśnie, żeby powiedzieć sobie tę rzeczywistość i nie bać się również mówić wobec rzeczywistości właśnie wspólnoty braci i sióstr, z którymi żyjemy. I myślę właśnie tym jest Eucharystia, gdzie Pan Bóg pragnie przychodzić do nas, dawać nam swoją miłość, dał nam swoje słowo, za chwilę chce dać nam swoje ciało, aby przemieniać nas w siebie, żebyśmy się nie bali być tacy jak On. Właśnie nadzy, ukrzyżowani, z ranami, ale to jest prawda, prawda o miłości. Więc tej odwagi pójścia za Jezusem, który jest taki, jaki jest, abyśmy mogli być sobą i ostatecznie właśnie w tej prawdzie mogli spotkać Boga, którego nas kocha. Tej wolności i odwagi chodzenia za Jezusem życzę wam i sobie. Amen.